Kochani przyjaciele oblubieńca, możecie mi wierzyć lub nie, ale z księdzem Grzegorzem się nie umawialiśmy co do tego wstępu, ale właśnie w homilii będę mówił o pierwszym dzisiejszym czytaniu. Tak naprawdę to tę homilię przygotowałem na Wszystkich Świętych, ale ksiądz proboszcz mnie nie dopuścił do głosu, więc żeby się nie zmarnowała, <clears throat> to powiem wam dzisiaj. Jedyny powód do tego, żeby się smucić, jedyna porażka to nie być świętym. Akurat dziś kończymy oktawę uroczystości Wszystkich Świętych i o świętości chcę trochę powiedzieć. Jezus w dzisiejszym fragmencie Ewangelii w końcówce mówi, że Bóg zna wasze serca. To, co bowiem za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. I również odwrotnie, to, co w oczach Bożych jest piękne i wielkie, jest w oczach świata wyśmiewane, niezauważane, pomijane, bo jest inne. Słowo kadosz, które w Piśmie Świętym określa świętość, to znaczy inny. Inny, odcięty, w pewnym sensie niepasujący. Najświętszy jest Bóg, bo jest zupełnie inny. My jesteśmy tacy ziemscy, a Bóg jest po trzykroć święty. Ale też różnie używamy tego słowa świętość. Na przykład to miejsce jest święte, bo jest to pomieszczenie przeznaczone do czegoś niezwykłego. To nie jest sypialnia, to nie jest jadalnia, to jest miejsce oddzielone do czynności świętych, czyli do kultu Bożego. Ten kamień, z którego zostały uczynione te ołtarze, był zwykłym kamieniem, ale jest oddzielony do rzeczy świętych. Dlatego jest święty. Święty może być dzień, święty czas, święte jakieś wydarzenie. Święci są ogłoszeni przez Kościół, osoby, które dokończyły maratonu wiary i jak w opinii świętości odeszły, są nazywane przez nas świętymi, odbierają cześć. Ale też świętymi bądźcie wy, bo mówi Słowo Boże już w Starym Testamencie, świętymi bądźcie, bo ja jestem święty. Bóg, który jest najświętszy, mówi do nas tu żyjących, bądźcie świętymi. I święci to są ci, którzy się wyróżniają.
My nie jesteśmy święci, jak święty jest Bóg. Nie jesteśmy święci, jak święty jest ten ołtarz. Nasza świętość różni się jeszcze od tej świętości świętych kanonizowanych, ogłoszonych przez Kościół, żeby odbierali cześć tu na ziemi, byli włączeni do litanii wszystkich świętych. Ale my, jako przyjaciele oblubieńca, mamy się wyróżniać i mamy być święci. I to nie ma takiego wielkiego znaczenia, czy moje nazwisko będzie ogłoszone kiedyś w Watykanie przez papieża, czy po prostu umrę na jakiejś małej parafii w opinii świętości, bo wielu ludzi powie, to był święty kapłan, to był człowiek, który mi wskazał Jezusa. W dzisiejszym czytaniu mamy dwa fragmenty listu do Rzymian z 16 rozdziału. Zachęcam, żeby w domu cały 16 rozdział listu do Rzymian przeczytać. Dzisiaj tu pada 14 takich ciekawych, nietypowych imion. W całym tym fragmencie jest ich 26. I tam święty Paweł mówi, że pozdrawia pocałunkiem świętym, pozdrawia wszystkich świętych, czyli tych żyjących. Dziś ja pozdrawiam was wszystkich świętych. Nie bezgrzesznych, nie idealnych, niedoskonałych, nie tych, którzy nie popełniają błędów, którzy nie mają wątpliwości, ale tych, którzy się wyróżniają, którzy mają ambicje się wyróżnić, którzy mają pragnienia szczere, szczere, piękne uczucia żywione do Boga. I ze względu na Niego decydujemy się na to, by być uczniami, by być misjonarzami, by być przyjaciółmi. I w świecie mamy się wyróżniać, mamy być inni. Jeżeli ktoś cię wytyka palcami, widzi cię jako niepasującego, no bo wszyscy w piątek balują i jedzą mięso i bardzo dobrze, a ty nie jesz i się wyróżniasz. I nie wstydź się tego, że się wyróżniasz. I ci, którzy krzyczą, żeby handlować w niedzielę i pracować w niedzielę i w ogóle zapomnieć o niedzieli i pracować na okrągło i zaharować się na śmierć. A ty się wyróżniasz. A ty marnujesz czas na chodzenie do kościoła nie tylko w niedzielę i święta, ale jeszcze i w czwartki czy poniedziałki, czy inne dni tygodnia.
I dajesz Bogu ten czas. I oddzielasz ten czas od innego czasu i ten czas czynisz świętym. I ty się w ten sposób czynisz świętym. To jest bycie przyjacielem Jezusa, przyjacielem oblubieńca. Być przy Jego jaźni. Przyjaźń to jest właśnie bycie blisko, znajomość. Wiemy, co nasz przyjaciel lubi, czego nie lubi. Wiemy, jakie ma gusta, upodobania i smaki. Wiemy, jaki jest nasz przyjaciel, co mówi, co uważa. Przyjaciel nie musi ci mówić, na kogo głosuje, a ty i tak masz pewne przeczucia. <laughs> Kiedyś powiedziałem do mojej wspólnoty, że ja nikomu nigdy nie mówię, na kogo głosuję. A jakoś i tak <laughs> pewne rzeczy są, pewne podejrzenia. Zobaczmy, czy my tak znamy Jezusa. Czy my tak wiemy, jakby Jezus się w danej sytuacji zachował, co by powiedział. Czy byłby miły i łagodny, czy byłby ostry i stanowczy. Kiedy się uprzeć, a kiedy odpuścić. Jezus nie zawsze był miły. Chrześcijanin nie jest miły i grzeczny. Chrześcijanin ma być jak Jezus dobry. I mamy być właśnie w tym się wyróżniać. Że kiedy wszyscy ci od ciebie wymagają i oczekują, że ty masz być pokorny, masz spuścić głowę i przyjąć wszystko na klatę, bo ty jesteś chrześcijanin, tak? To tam zamieciemy cię do kąta, bo chrześcijanin jesteś. Nie, to wtedy właśnie masz stuknąć nogą i powiedzieć, tak się nie godzi. Tak się nie pozwolę traktować. Tak nie pozwolę innego traktować. Właśnie chrześcijanin to ten, który się wyróżnia. Przyjaciel oblubieńca to ten, który wie, kim jest. Mamy być trochę inni. Chodzimy w tym świecie. Jak pisze, jest taki piękny list do Diogeneta. Też bardzo zachęcam, żeby sobie poczytać. I w tym liście starożytnym czytamy o tym, że chrześcijanin to człowiek, który żyje w miastach jak poganie, mieszka wśród pogan, ubiera się jak poganie, pracuje, nie wyróżnia się wieloma rzeczami, a równocześnie widać, że jest inny. I będzie go widać w pracy, będzie widać, że w niedzielę nie będzie pracował, w niedzielę będzie chodził na wspólne łamanie chleba, czyli na Eucharystię. Będzie przebaczał, a nie będzie żądał zemsty. I tym się chrześcijanin ma wyróżniać, tym ma się wyróżniać przyjaciel oblubieńca.
I żyjemy w danym kraju, w danym momencie historii, w XXI wieku i przecież jak wyjdziemy na ulicę, to tak się dużo nie odróżniamy. Co prawda w Polsce większość jest to chrzczona, no ale tak kto jest prawdziwym chrześcijaninem, to by można było jeszcze podyskutować. Bo to, że ktoś skolekcjonował wszystkie sakramenty, to jeszcze nie znaczy, że żyje Ewangelią. A my mamy właśnie być wśród ludu, jak ludzie, ale mamy się wyróżniać. I bardzo to jest ważne i to jest ogromne błogosławieństwo być we wspólnocie, mieć narzędzie. To, że my mamy formację, że mamy tę dyscyplinę, tę powtarzalność, te chodzenie na wspólnotę, rozważania, podręczniki i administratorów, i całą hierarchię naszych odpowiedzialnych, którzy przypominają: masz być inny, masz być inny, masz inaczej przeżywać dzień. Wstajesz i nie masz brać za telefon, tylko za Ewangelię. I pewnie jakby tak zrobić badania tutaj obecnym, to by wielu wyszło, że od rana sięgamy po telefon. Ale dążymy do tego, że Ewangelię czytamy, dobrze. Ale naprawdę czytajmy z papierowej Ewangelii też. Według badań, kiedy czytamy z papieru, to nasz mózg inaczej pracuje niż kiedy oglądamy na ekranach. To jest też ciekawostka taka neurobiologiczna. Więc czytajmy Ewangelię, sięgajmy po to, żeby nasiąkać świętością Jezusa. Jeżeli będziemy znali naszego oblubieńca, będziemy przebywać w Jego towarzystwie, to będziemy stawać się święci jak On. I może kiedyś ktoś, pisząc list lub maila do swojego przyjaciela, będzie wyliczał i nasze imiona się znajdą, tak jak w liście do Rzymian te imiona dzisiaj, żebyśmy byli tymi tak zapamiętani, jako ci, którzy się wyróżniali, którzy pachnieli Jezusem, którzy z jednej strony byli w świecie tak jak świat, ale z drugiej strony byli zawsze inni, trochę niepasujący, chodzący twardo po ziemi, ale z oczami wpatrzonymi w niebo. I żebyśmy w ten sposób i naszą świętość osiągnęli, ale też i innych do nieba pociągali. Takimi przyjaciółmi Jezusa bądźmy. Amen.